Zatrzymać w pamięci.
Październik tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, Warszawa, Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. Częstujcie się, Opara, zapalimy, a potem bierzemy się do roboty. Pułkownik Karol Więckowski wyciągnął paczkę z papierosami i podał ją porucznikowi, który przed chwilą pojawił się w jego gabinecie. Opara był kierownikiem sekcji pierwszej Wydziału Pierwszego Departamentu jedenastego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Departament zajmował się inwigilacją Kościoła katolickiego i związków wyznaniowych. Dziękuję, towarzyszu pułkowniku. Funkcjonariusz sięgnął po papierosa. Spodziewał się jednak, że jest to dopiero zapowiedź nagrody za pracę, którą będzie musiał wykonać w najbliższym czasie. Domyślacie się zapewne, że chodzi o Wyszyńskiego. Śpiewny akcent Więckowskiego zdradzał jego pochodzenie. Był Białorusinem, oficerem N K W D, jednym z wielu obywateli Związku Sowieckiego użyczanych polskiej bezpiece w ramach tak zwanej bratniej pomocy. Oficer bezpieczeństwa nie ma się domyślać. Oficer bezpieczeństwa ma służyć ludowej ojczyźnie. Jestem gotowy podjąć się każdego zadania wyznaczonego przez przełożonych. Cieszy mnie wasza obywatelska postawa, poruczniku. Wiecie, że Wyszyński został izolowany, ale na tym nie możemy poprzestać. On ciągle nie chce uznać, że władza ludowa postąpiła słusznie. Nie może zrozumieć, że to była jedyna droga, aby nie pozwolić mu na dalszą szkodliwą działalność. A przecież wiemy dobrze, jak wrogą postawę prezentował i to nie tylko w ostatnim okresie, ale konsekwentnie przez cały okres powojenny, a prawdopodobnie i wcześniej. Zdaje się, że dysponujemy bogatym materiałem w tej sprawie. Opracowujecie go pod kątem śledztwa, które powinniśmy niebawem rozpocząć. Tak jest, towarzyszu pułkowniku. Czy należy wziąć pod uwagę ewentualność procesu sądowego? Nie można tego wykluczyć. Pewnie wiele rzeczy wypłynie w czasie śledztwa. Tymczasem jednak chcielibyśmy, aby zrozumiał, że mamy wystarczająco dużo materiałów, aby udowodnić mu jego wrogą i wywrotową działalność. I jeszcze jedno. Wiele wskazuje na to, że Wyszyński utrzymywał zakonspirowane kontakty z osobami, które przekazywały mu informacje dotyczące wewnętrznych spraw naszej partii i kierowania państwem ludowym. To, mam nadzieję, również zostanie ujawnione podczas dochodzenia. W końcu znalazł się w naszych rękach po to, żebyśmy mogli dowieść jego wrogiej działalności.
Sądzicie, towarzyszu pułkowniku, że będzie skłonny sypać? To harda jednostka, ale przecież nie takich już zmiękczaliśmy.
Marek Markiewicz przeczytał fragment powieści Pawła Zuchniewicza Prymas w Stoczku. Jest to druga książka tego autora poświęcona prymasowi tysiąclecia. Pierwsza, także powieść, nosi tytuł Ojciec wolnych ludzi. Dlaczego tak ważną postać, postać historyczną, sytuuje pan w potocznej narracji?
Powieść daje taką szansę, żebyśmy my jemu towarzyszyli. My, myślę, nasze pokolenie miało to szczęście, że raz, czy dwa, czy trzy razy mogliśmy się znaleźć blisko. Ale ci młodzi ludzie, którzy już nie pamiętają Wyszyńskiego, tak, dla których jest on właśnie postacią historyczną, jakby oddzieloną barierą historyczności i wielkości. Dla nich to już jest niedostępne i dlatego ten pomysł, żeby właśnie poprzez powieść, kiedy narracja pozwala nam być jakby jeszcze jednym uczestnikiem tych wydarzeń, patrzeć, jak on reagował, patrzeć, jak on y, czasem cierpiał, tak, patrzeć, na jakie, z jakimi wyzwaniami musiał się stykać, będąc naprawdę z jednej strony wielkim człowiekiem, a z drugiej zwyczajnym człowiekiem, ze swoimi słabościami, ze swoimi dolegliwościami, ze swoim zmęczeniem, ze swoimi bólami, z tym wszystkim, co my wszyscy mamy.
Za co powinniśmy go pamiętać? Takie pytanie pan stawiał i dawał na nie odpowiedź w rozmowach z dziennikarzami po opublikowaniu Ojca wolnych ludzi.
Tak, tak, tak. To pytanie wydaje mi się, że było zainspirowane samym księdzem prymasem, który podczas pogrzebu kardynała Sapiehy w pięćdziesiątym pierwszym roku pytał księża archidiecezji krakowskiej, za co wy tak go kochaliście. No pamięć jest pewnym wyrazem miłości, prawda? I, i, i za co my mamy go pamiętać, to trochę mówi tytuł tej książki. Po pierwsze, to nie jest przypadek. Ojciec wolnych ludzi. Po pierwsze, ojciec. Ja patrzę na prymasa y, właśnie jako na ojca. Ojciec, kto to jest ojciec? Ojciec powinien być jak ciepła ściana. To znaczy, z jednej strony można się o niego oprzeć i wiadomo, że się nie przesunie, tak jak ściana, tak? Czyli wyznacza pewne granice, wewnątrz których czujemy się bezpiecznie. A z drugiej strony jest ciepły, tak? Jest ta ciepła ściana, tak? Wszyscy, którzy byli blisko prymasa, mówili właśnie, że był to człowiek bardzo ciepły. Taki, no, potrafiący żartować, prawda? Mający ogromne poczucie humoru. To zresztą też wychodzi w tych relacjach więziennych. <laughs> Miał naprawdę duże poczucie humoru. Potrafiący, który kochał przyrodę, który potrafił zauważać piękno stworzenia, ale który też potrafił zauważyć piękno drugiego człowieka. Ale też i prawdę o drugim człowieku. To znaczy on był realistą. <laughs> I właśnie wydaje mi się, że warto pamiętać prymasa przede wszystkim dzisiaj, może już nie tylko jako tego człowieka, który nas, jak to mówimy, przeprowadził przez Morze Czerwone i w dużym stopniu przyczynił się do obalenia komuny, tak? Bo to nie był jego główny cel.
Jego główny cel to był jakby chronić tą tkankę, ten naród złożony z konkretnych ludzi, za który on czuł się odpowiedzialny. I, i, i wychowywał do wolności. Co to znaczy do, wol- do wolności wewnętrznej? On sam to przeżył, bo został uwięziony, bo został pozbawiony wolności zewnętrznej, ale zachował swoją wolność wewnętrzną. I on wiedział bardzo dobrze, że Polacy, przed Polakami stoi przed każdym z nas. No nie mówię przed, tylko przed zbiorowością, a przed każdym z nas stoi to zadanie, żebyśmy byli wewnętrznie wolni. Czyli wolni od czego właśnie? Od zazdrości, od złości, od nałogów, od plotkowania. Chrześcijanin nie powinien plotkować. <laughs> Prawda? Nie wolno. I właśnie on, on, on swoim życiem, swoją osobą, i nie tylko nauczaniem, ale tym jak żył, tym jak też potrafił być wielkoduszny, potrafił wybaczać. Też to jest ważne. Też musimy się uczyć wybaczenia, że trzeba nazwać prawdę, a potem ją wybaczyć. Prymas uczył też, jak wybaczać. On potrafił wybaczać wrogom. On potrafił wybaczać swoim oprawcom, tym, którzy go aresztowali, tym, którzy go skrzywdzili niesamowicie, którzy na przykład nie pozwalali mu czytać korespondencji od jego własnego ojca, albo którzy mu dawali list od ojca pocięty nożyczkami i były wycięte fragmenty, których nie wolno by było czytać. No, ojciec wolnych ludzi. Za to bym chciał, żebyśmy go pamiętali.
Mówiąc o prymasie w Stoczku, warto przypomnieć, iż o czasie uwięzienia prymasa powstał film według scenariusza Jana Purzyckiego. Pan daje inny obraz tego czasu. Twórcy filmu nie mieli wówczas dostępu do źródeł, do których pan mógł sięgnąć, pisząc swoją książkę. W filmie jedynie siostra Leonia przedstawiona jest jako ta osoba, która donosiła na prymasa. A tymczasem i ksiądz Skorodecki.
Oboje, tak, oboje. Tylko w tamtym czasie już były publikowane pewne rzeczy, te tak zwane pamiętniki siostry Leonii, które no, zresztą raczej można współczuć. Kiedy czyta się to dzisiaj, tak, to, to człowiek raczej współczuje tej osobie, tak, która, która, bo widać, że ona to pisała jakby pod czytelnika tego swojego, wyobrażając sobie, co on by chciał przeczytać. To znaczy pisała to dla U B, wyobrażała sobie, co U B chciałoby przeczytać, w sposób zresztą tak jakby dość naiwny, bo U B zależało przede wszystkim na tym, żeby mieć fakty, tak, a ona dawała głównie emocje i, i tak tego typu rzeczy. Ksiądz Skorodecki w sensie formalnym, oczywiście historycznym, to co on pisał, znaczy zakładamy, że to on, to wszystko na to wskazuje, tak, no jakby nie mamy podpisane, on to wypierał zresztą bardzo, żeby jako, w jakikolwiek sposób szkodził księdzu prymasowi. Ale to co, to, co on pisał, jak się teraz czyta, to można nazwać w sensie formalnym donosem, oczywiście historycznym, tak, że on składał raporty do tych, którzy go od, od niego tego żądali. Ale dla mnie to ja bym powiedział błogosławiona wina.
Dlatego, że my dostaliśmy zapis świętości człowieka widziany oczyma bliskiego świadka, spisywany dzień po dniu. Nie ma czegoś takiego. Tak? Nie ma czegoś takiego, na przykład nawet być może niektórzy obecni kandydaci na ołtarze czy święci, też ich współpracownicy, osoby z ich otoczenia spisywali bardzo dokładnie każdy dzień, wypowiedzi i tak dalej. Może coś takiego jest, ale czegoś takiego jak tutaj, że rzeczywiście mamy, no z niektórych dni mamy po dziesięć kartek zapisanych w zeszycie, rękopisu oczywiście, jak prymas się czuł, co mówił, jak wyglądał, o czym rozmawiali i tak dalej. I tam między innymi czytamy właśnie, jak prymas mówi, że, że tamtym, którzy ich tutaj trzymają, trzeba współczuć, bo on mówi, to jest ideologia, która ich uczy nienawiści, a nasza religia uczy nas miłości. I my musimy im wybaczać. I że my, a dzisiaj, a dzisiaj proszę ojca, jaka będzie modlitwa wieczorem? A on mówi, jak zwykle, jak zwykle, za naszych prześladowców. <laughs> Tak? Także to jest pewne świadectwo niezwykle mocne tego życia codziennego. Oczywiście to jest, ogranicza się tylko do Stoczka Warmińskiego. Jest to powiedzmy pewien taki zamysł przewidziany, to było przewidziane jako książka, tylko ograniczająca się do Stoczka, ale, ale też może tym różni się trochę od tego filmu, że w filmie no, oni musieli pewne rzeczy jakby połączyć i opierali się no, raz na księdzu Skorodeckim, ale na tym, co on im powiedział, a dwa na zapiskach więziennych prymasa.
Pan natomiast przy pisaniu tej książki korzystał.
Dwa główne źródła to są zapiski więzienne prymasa i to, co ksiądz T W Krystyna nazywa tak pamiętnikami, <laughs> czy pamiętniki, zapis pamiętnikarski. To są dwa główne źródła, są też źródła pomocnicze. Prymas w więzieniu nie napisał tylko zapisków więziennych, ale na przykład napisał list do kapłanów, obszerną, taką grubą książkę, blisko czterysta stron. Drogę krzyżową w kilku wersjach, która też była napisana w więzieniu. Źródła pomocnicze to są, to też jest książka, mówi Józef Światło, ten znany ubek, który uciekł na zachód. No i, i również no, na przykład prasa z, z tamtego czasu, bo kiedy chciałem odtworzyć to, jak prymas dowiedział się o tym, co zrobił episkopat, tak, no to, to musiałem odtworzyć to słowo powszechne, <laughs> sięgnąć do niego, zobaczyć, w jaki sposób było, były te poszczególne szpalty zaplanowane, jaki komunikat, to znaczy zobaczyć, co prymas przeczytał, kiedy sięgnął po słowo powszechne w dosyć takich, bym powiedział, prozaicznych okolicznościach, ponieważ w tamtych czasach nie było papieru toaletowego.
Wszystkie zapisy opatrzone są datami. Psz.
To są jakby takie sceny z poszczególnych dni.
Tak.
Mhm.
I przywodzi to na myśl dokument.
Mhm.
A gdzie jest miejsce na fikcję, skoro mamy do czynienia z powieścią?
Tak, to jest taka, taka próba, próba, żeby z jednej strony bardzo mocno to umocować w rzeczywistości, a z drugiej strony zrobić z tego fabułę, taką narrację. Metodologia jest mniej więcej taka. Kiedy jakiś fragment jakiegoś donosu, jakbyśmy powiedzieli, i cytuję go dosłownie, zobaczmy chociażby tutaj, tu mamy dwudziestego piątego grudnia, pięćdziesiąty trzeci rok, Stoczek, i jest narracja poprowadzona w ten sposób, że Ubek, który czyta te donosy, on je czyta, tak? Więc widzimy tu pewną akcję, która doprowadza do tego, że on pogrąża się w tej lekturze i w, w pewnym momencie wrócił do lektury i czyta dialog, który zanotował T W Krystyna.
dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, Stoczek Klasztorny. Porucznik Zygmunt Jędrys spojrzał, ile stron zostało mu jeszcze do końca wczorajszego raportu. Sześć, skonstatował niezadowolony. Lektura codziennych notatek Skorodeckiego stawała się coraz bardziej męcząca. Ksiądz pisał dużo i wydawałoby się wyczerpująco, ale nie wnosiło to w zasadzie nic istotnego do sprawy. Tylko wczoraj pokrył notatkami piętnaście stron. Swoją drogą ma znakomitą pamięć. Ale nie znalazła się tam ani jedna informacja, którą można by wykorzystać w planowanym procesie. No, może interesująca dla towarzyszy w Warszawie byłaby znajomość pułkownik Brystygier z tą, jak ona się nazywa, a tak, Okońska. I jeszcze się zastanowi, czy umieszczać to w raporcie. Towarzyszka Luna miała zbyt mocną pozycję, a on był zwykłym oficerem niższego szczebla. Nie bardzo chciał się jej narażać. Wrócił do lektury. Ksiądz prymas. Proszę jej powiedzieć, że my i jej, i im wszystkim, i ich rodzinom życzymy jak najlepiej po chrześcijańsku, bez nienawiści. Tego wszystkiego, czego oni sami sobie życzą. Kapelan. Niejednemu będzie przykro, wspomnienia rodzinne jednak są silne, ale cóż, oni nie mogą nic okazać. Ksiądz prymas. Naturalnie między nimi też są różnice, nawet u samej góry. Zresztą jeden drugiego pilnuje. Siostra. Oni sobie jeden drugiemu nic nie wierzą. Ksiądz prymas.
Jak byłem w Lublinie i potem, dokąd się dało, chodziłem w święta do chorych w szpitalach. Jeden chory mi powiedział: o, to ksiądz biskup przyszedł do nas, myśmy myśleli, że ksiądz biskup gdzieś się bawi. Jakie wy macie wyobrażenie o życiu biskupa w święta? A ja zawsze w święta swoich domowników wysyłałem gdzie kto chce, a sam łaziłem po chorych, biednych. Cieszyli się. Z każdym trzeba było coś porozmawiać. Kapelan. A jak był gdzieś jakiś niekatolik? Ksiądz prymas. I oni rozmawiali. Chcieli, żeby przy każdym się zatrzymać. Partyjny albo jakiś tam ubowiec też coś zawsze burknął. Widać było. Zresztą zawsze mi mówiono wcześniej, ale nikogo nie pomijałem. Jędrys sięgnął po szklankę z herbatą. Cholera, już zimna. Obiekt sto dwadzieścia trzy, bo taki kryptonim miało miejsce odosobnienia prymasa, coraz mocniej dawał mu się we znaki. Niewątpliwie funkcja zastępcy komendanta do spraw operacyjnych była dowodem zaufania i znakiem docenienia przez szefostwo jego kwalifikacji. Nie miał jeszcze trzydziestki, a znalazł się w dowództwie grupy pilnującej najważniejszego więźnia w Polsce Ludowej. Stwarzało to duże możliwości, ale miało też swoją cenę. Musiał zamienić Warszawę na tę dziurę. Zamieszkać, o ironio, w dawnym klasztorze, potwornie zimnym i zaniedbanym, pozbawionym rozrywek, do których już zdążył przywyknąć w stolicy. Jednak najgorsze było chyba czytanie tych raportów. Z dnia na dzień narastało w nim przekonanie, że człowiek, z powodu którego tutaj marznie i się nudzi, jest coraz bardziej zadowolony, podczas gdy on traci zwolna zapał, z którym tu przyjeżdżał.
Dlaczego wybrał pan z trzech lat uwięzienia prymasa tylko rok, rok w Stoczku?
Po publikacji Ojca Wolnych Ludzi skontaktował się ze mną ksiądz Grzegorz Deryngowski, który był kustoszem sanktuarium w Stoczku i napisał do mnie maila, zapytał, czy ja bym nie chciał, bo się zbliża sześćdziesiąta rocznica aresztowania prymasa, to było w roku dwa tysiące dwunastym, kiedy on do mnie napisał, na wiosnę jakoś tak. Zbliża się sześćdziesiąta rocznica, dwa tysiące trzynasty, czy ja bym napisał takiej powieści w tym samym stylu, ale właśnie o Stoczku. Myślałem, mmm, fajny pomysł, żeby pojechać na wakacje z żoną, zobaczyć to miejsce i tak dalej, zobaczymy, co się z tego urodzi. Spodobała mi się troszeczkę ta. I rzeczywiście jak w Stoczku uważam, to jest miejsce niezwykłe, tak? To jest miejsce, w którym życie ciągle jest, w którym ciągle rozgrywa się jakaś tajemnica. Dlatego to podtytuł jest Polskie Betlejem. I za- zacząłem się przymierzać do tej książki i zacząłem odkrywać kolejne rzeczy i teraz widzę jeszcze sensy, których wtedy nie widziałem.
A czym był Stoczek dla prymasa Wyszyńskiego?
No to jest ten tytuł Polskie Betlejem. Prymas, on nie wiedział, gdzie on się znajduje. To znaczy wiedział, że znajduje się w Stoczku. To wiedział.
Tak, bo to mu powiedzieli, powiedziano.
Tak, to wiedział. Tak, i wiedział, że to jest taka miejscowość niedaleko Lidzbarka Warmińskiego, ale na przykład nie wiedział, że tam jest to sanktuarium Matki Pokoju, że tam jest Matka Boża czczona od trzystu lat. Natomiast mnie się wydaje, że, że dlatego ten Stoczek jest taki ważny i dlatego właśnie warto poświęcić mu osobną pozycję, bo tam prymas, on złożył ten akt oddania się w niewolę Matce Bożej. I dlatego jest to polskie Betlejem, bo mi się wydaje, że tam narodziło się coś, co potem, to jest tak jak, jak w Betlejem narodził się ten maleńki Jezus, o którym nikt nie wiedział. Tak? I dopiero potem się okazało coś. I w, ten akt oddania prymasa w Stoczku Matce Bożej, ten jego kompletne zawierzenie, znaczy kompletne, tak? Ono przyniosło potem kolejne cuda, to znaczy jego uwolnienie trzy lata później, przygotowanie do tysiąclecia Chrztu Polski, tysiąclecie Chrztu Polski, to znaczy Wielką Nowennę, tysiąclecie, a potem w konsekwencji i wybór Jana Pawła drugiego i to, co się stało w Polsce po wyborze Jana Pawła drugiego, czyli de facto wolność.
A na drodze do wolności był jeszcze rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Wówczas po raz pierwszy po zwolnieniu z internowania przyjechał prymas na Warmię. Był między innymi w Stoczku i we Fromborku. I tam też jego śladem udamy się w kolejnej odsłonie cyklu Zatrzymać w pamięci.